Pomóc niwelować, ale no ten problem nadal siedzi, nie?
No, jeszcze jak...
Jak tam leci? Fajnie w parku posiedzieć, co?
No, pogadać sobie. Całkiem przyjemnie.
No, ja to też lubię tak, po prostu mam, mi się siedzi w domu samemu, to tak przyjdę i sobie pogadam z ludźmi. Wiadomo, że w Polsce trochę tacy ludzie są dziwni i ciężko się z nimi rozmawia. Tacy zamknięci.
No, zależy, na kogo się trafi.
No, a jak siebie oceniasz w takiej sytuacji?
Ja myślę, że gadam właśnie całkiem teraz.
Że taka rozgadana jesteś, wesolutka?
No, z przyjaciółmi jak najbardziej.
A, ale tak samemu.
Tak samemu to chyba nie, no to jest.
No, w grupie to każda taka dziewczyna cwana. A jak przyjdzie samemu, to później o.
No, że jak będzie to albo powiadami, albo jak ja będę.
Wiesz co, ja tak myślałem, że może byśmy się dzisiaj wódki napili.
To.
No wódki, no.
Nie, my nie pijemy. Znaczy ja nie piję.
No ale słuchaj.
Ja w tygodniu nie piję.
Można jakiegoś drinka się napić.
Nie, dzięki, mamy plany wieczorem.
Może wtedy będzie się po prostu wszystko lepiej kleiło.
Mamy plany wieczorem.
Słucham?
Mamy plany wieczorem.
Pani coś do mnie mówiła, bo z koleżanką rozmawiam?
Nie, nie, <laughs> nic a nic.
No i tak mówię, że jakbyśmy się napili tego drinka, to by było fajniej, nie?
No i w każdym razie
No jak ty mówisz, że się tak jesteś spięta, no to...
taka dziwna sytuacja, że wiesz, dowiadujesz się tego i tak no, i nie chodzisz do tego psychologa, tylko bierzesz
No. Nie, no dobra, na luzie. Jak tam już po pracy? Kurde, ja też w ogóle bym się wódki napił takiej zimnej.
Hmm?
Zimnej wódki bym się napił. Słucham?
Co potrzebne?
A nie, mówię w zimnej... A nie, bo ja przez telefon gadam, tak mówię, co iść. W zimnej wódki bym się napił, no. On taki gościu. Idzie. Metal. Good quality. Where from? Where from?
Z Polski.
What?
Poland.
Poland! No, very good. Dzień dobry, jak się masz?
Dobrze.
Ile masz lat?
Dużo. Dużo.
20, 25?
Nie wiem.
Alkohol?
No.
18 jest. Italiano, si. Pizza. Love you pizza. Makaron. Spaghetti bolognese. O, dokładnie, jak się zamiesza ten sos taki śmietankowy z oregano, dokładnie, i boczek do tego trzeba dobrze podsmażyć i się je. A mógłbyś się napić tego Tigera?
Nie. Niestety nie.
A kawałek
Nie, nie, nie.
pizzy.
Nie, nie.
Siema, siema. No dokładnie. Nie ufajcie kobietom. Znacie go? On był poszukiwany w Biedronce, bo ukradł kiedyś batony. Dobra, idę. Bo jakieś jesteście dzisiaj nierozmowne jesteście. Trzeba napić się wódki. Dobra, idziemy dalej. Jak tam leci?
Dobrze.
Dobrze, że można pogadać, bo muszę z facetem pogadać. Mam taką nieprzyjemną sytuację. Ostatnio się z kobietą spotkałem. No, było blisko. Ja zszedłem, zrobiłem językiem, co miałem zrobić. Założyłem gumkę, chciałem wsadzić i mi, kurczę, opadł.
No, przykro mi bardzo. Nie interesuje mnie to.
Sam pan coś do mnie mówi?
Ach, przepraszam.
<laughs> Przez telefon rozmawiam właśnie z takim starym kolegą. Ma tam 50 lat i może mi pomoże. A pan słyszał ten temat?
Właśnie myślałem, że pan do mnie mówi.
Nie, nie. Przepraszam, ja też również przepraszam. No, bo tu pan obok siedział, tak. Dobra, Kuba, dawaj tą w miętowej. Nie, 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 bo tamty obok siedzą. Siema, co tam słychać? O, jak tam po ostatniej imprezie?
Tam się nie zrobię.
Co, jak ty w ogóle tak możesz do klubu swingerskiego chodzimy razem, a ty teraz takie rzeczy. Kiedy tam uderza znowu?
Ale nie jest mi skrócie.
No, 2 tygodnie temu?
Serio. Ja nie jestem z Łodzi.
To może pomyliłem, sorry. No tak. A wy już zasubskrybowaliście kanał? Jeśli nie, to weź kliknij i daj suba. Lecimy po milion. Z wami łatwiej. Z wami, bez was się tego... Bez... A wy już zasubskrybowaliście kanał? A wy już daliście suba? Jeśli nie, to kliknijcie na dole. Bez was miliona mi się nie uda złapać. W kupie kurwę siła. Dobra, jeszcze raz. Tak to bym nie rozmawiał z tobą, jakbyśmy się nie znali.
No ja mam wrażenie, że się nie znamy, nawet jestem przekonany.
A to mi się wydaje, że się znamy z klubu swingerskiego.
To na pewno jest nieporozumienie.
No to ale tak to bym z tobą rozmawiał, jak myślisz?
Ale ja nie odpowiadam za to, co ty mówisz, ja ci mówię, do czego ja jestem przekonany. To jest pomyłka i daj mi spokój, no.
No jesteś tego pewien?
Całkowicie.
No zdenerwowałem się, powiem ci. Kurwa, rozmawiam z tobą, a ty mi mówisz, że to pomyłka.
Dobra, ja mam pójść, czy ty stąd pójdziesz?
Idę stąd w pizdu. Byku, tak chcieliśmy cię wkręcić z ukrytą kamerą, robimy, że niby z tobą rozmawiam przez telefon.
Nie mam, to ja mam inne poczucie humoru.
Jasne, jasne, rozumiem, miłego na razie. Co tam słychać dobrego? O. Dobrze jest?
Słucham?
Dobrze jest?
Dobrze.
<laughs> Ja tak myślałem dzisiaj, wiesz co, żebym się wódeczki napił zimnej.
Nie rozumiem.
Że wódeczki zimnej bym się napił.
Wódeczki zimnej?
Zimnej wódki, no. Czy prosperujesz taką? Po prostu, wiesz, no jestem po wypłacie, stać mnie, kurczę, bym się po prostu nagrzałbym się zimnej wody, no. Później bym poszedł na dziewczynki jakieś.
Propozycja?
No jak gadam z tobą, no to jasne, że propozycja człowieku, no co ty, ile ty masz lat, no, że takie pytania mi zadawać w ogóle. Normalny jest plan taki, zimna wódka, dobrze się tam podpić i na dziewczynę. Znam takie dwie obsłużą nas, albo jedna nawet lubi dwóch obsłużyć. Płaci się 400 i ona przez godzinę robi wszystko, co się chce. I to jest życie, prawda? No ale zgadzasz się ze mną, czy nie?
Nie piję. Źle trafiłeś. Źle trafiłeś, nie piję.
Pan coś do mnie... A ja przez telefon z kolegą rozmawiam.
Słucham?
Przez telefon z kolegą rozmawiam.
Aha!
No i taki numer. No, nie usiadłem tu, pan się pomylił, myślę, że z nim rozmawiam. I normalnie byśmy to zrobili dzisiaj. To jest bardzo dobry plan. No idą dwie jakieś dziewczyny Piotrkowską, człowieku.
<laughs> Tak naprawdę żarty sobie robimy.
Słucham?
Żarty robimy, że niby z panem rozmawiam i nie rozmawiam z panem. Taka wkrętka.
To był żart.
Żart taki, o. Miłego dnia życzę, pozdrawiam.
Nie?
Chłop przyjechał pierwszy raz do Łodzi i takie wrażenia będzie.
Da radę.
Albo zaraz może pan bieg z Piotrkowskiej, to pan wsiądzie i...
Ja nie jestem, ja jestem z daleka, ale też wjeżdżaliśmy, ale tamtą stronę ma obtartą. Wczoraj sobie obtarł.
A co, on tu mieszka?
Nie, przyjechali na wczasy, nie?
A. Na wczasy do Łodzi?
No na weekend. Ja powiem pana, że my jesteśmy z dnia, przyjeżdżam 3 razy do Łodzi, tak Łódź lubimy. Z córą.
Ale to pan z kobietą przyjeżdża, czy sam?
Z kobietą i z córą.
A, myślałem, że sam, bo to takie dziewczyny są wiadomo jakie.
A to wiadomo, wszędzie są dziewczyny dobre.
<laughs>
W całej Polsce.
No, jak?
No, miłego, żona jest, o, wystarczy.
O,
Nie, ja cię znam, ja cię znam.
idziemy dalej. Miłego. No. No, na Piotrkowskiej jestem. Słuchaj, na sobotę potrzebujemy mefedron. Mefedron na sobotę potrzebujemy i kokainę. Ale słuchaj, ja mefedron potrzebuję na sobotę. Na sobotę potrzebuję 15 gram mefedronu.